Hej, cześć, witajcie w nowym odcineczku z gry Hej, Hearts of Iron 4. Dzisiaj zagramy sobie Wielką Brytanią i zrobimy wielkie imperium kolonialne oczywiście. I wskrzesimy wielkiego angielskiego króla. Tak, dokładnie tak zrobimy. Zrobimy zmianę kursu, partię królewską i lecimy z tym. Ja tu już zacząłem coś robić. Król Jerzy nie żyje. Niech spoczywa w pokoju. Tak, mamy ślub. Tak, teraz możemy wprowadzić króla. I od razu lecimy z tymi celami. Tak, mamy króla w końcu. Dobra. Teraz robimy... To też se wykonamy, ale najpierw idziemy odzyskać nasz klejnot korony. Proszę Państwa, konsolidujemy Wyspy Brytyjskie. To jest bardzo... To jest specjalna operacja wojskowa. My nie atakujemy, my po prostu wyzwalamy. Tak na serio to po prostu ich na szybkości podbijemy, bo trzeba przetransportować tę dywizję do, że tak powiem, Indii. No i Irlandia jest już podbita. Nie było co pokazywać. Dziękuję bardzo. A więc zrobiliśmy klejnot korony, żeby odzyskać. I tak. Wypuszczamy floty. To puszczamy. I się desantujemy. To się rozejdźmy. Ok, niech to się połączy. Wtedy dosyłamy posiłki. Dobra. Pyk. Pyk. Aha. Pyk. A z Pakistanem nie mam wojny. A, mam na niego cel. I na Birmę też, dobra. Po kolei, po kolei. No widzowie, lecimy przez Indię jak przez masło. I jeszcze wjedziemy w Pakistan i w tą Birmę. I Jezu, o jak ja kocham grać Brytyjczykami. Ja zapomniałem, że mam samoloty. Dodaj tu, o. No i powinny działać. No, Indie już skapitulowały. Indie są oczywiście nasze. Teraz została tylko Pakistan i Birma. A to takie wyzwanie jak... Pff, Wracamy do Europy, a wy, jak nie patrzyliście, to ja zaplanowałem desant na Francję. <laughs> Ją sobie podbijemy. Wypowiadamy wojnę Anglii. Pójdziemy. Desant. Jest desant, dobra. Wyłączaj flotę, po co mamy ją marnować? I módlmy się, żebyśmy się zdesantowali, bo inaczej będzie siara. Francja tutaj widzę zero oporu. Oczywiście w koloniach mnie trochę pobije, no ale jakie to ma znaczenie, jak ja zdobędę sobie Paryż? Proste, nie? Mhm. Oj. Jezu, coś mi laguje dziwnie. No dobra. Aha. No dobra, zbudujemy sobie jakieś tam fabryczki. Będzie trzeba wysłać... Rekrutuj mi z 10 dywizji. Albo nie, z 15 to musi być nawet. Bo jednego gościa sobie zostawiłem w koloniach. Go tu wyślemy właśnie do Afryki. Ją podbijemy, żeby z Kanady podbić Stany. Proste. I tak zakończymy ten... O Jezu. Zająć Brest, byczki. Francja, zero oporu. Chciałem wam jeszcze coś pokazać z tej wojny, ale Francja bardzo, bardzo szybko skapitulowała. Więc, że tak powiem... A, Rzesza w ogóle była w tej wojnie. Pff. Mamy... Aha. Mamy Wielką Wielką Brytanię. Teraz... To trzeba jakoś podzielić. Tylko nie wiem jak. Ja się nad tym zastanowię, jak ich tu porozdzielać, aby to dobrze zrobić. Myślę, że jesteśmy gotowi. Spróbujmy się po nich przejechać po prostu. No. Jakiś hub zaopatrzeniowy. Aha, to po co ja tego buduję, jak tu wystarczy kolej podciągnąć? Bo nie ma. Dobra, tak zrób. Dawaj, no. Nieważne, że to będzie mój wróg w przyszłości. Dobra, byku, gdzie ty atakujesz? Dobra. Idź. Tutaj gdzieś, no.
Są zawołani wszyscy, tak, atakujemy. Musimy ich tutaj wypchać ostro, nie? A z Kanady do USA już jeden tylko krok. Chociaż to też nie jest jedna z tych ciekawszych wojen raczej. I w Afryce aż tak... Kto musi skapitulować? Tylko Kanada, dobra. To to przeżyjemy. Ogólnie chcę wam tylko powiedzieć, że kanadyjskie czołgi są śmiechu warte. <laughs> Kanadyjskie czołgi. No mnie ciekawi, jakie to są template'y tych czołgów, nie? Jedna dywizja, jedno to czołgów i reszta to kawaleria albo piechota. <laughs> Tak, no joke, nie? No i co? No i rozprułem Kanadyjczykom dupę. Tutaj już mam punkty zaopatrzeniowe i są duże miasta. O, no właśnie upadek Toronto. Raczej już widzimy się podczas konferencji pokojowej. Ponieważ gdyż dlategoż muszę dojść aż tutaj, a zanim ta dywizja tam dojdzie, to Jezu, tyle czasu minie. Skończyłem wojnę z Kanadyjczykami i zrobimy sobie szybkie Włochy, bo mogę. No i tyle mam do powiedzenia. Niemców nawet nie ruszam, bo nie chce mi się. Po Włochach zrobimy szybkie Stany Zjednoczone. <laughs> Szybkie. No już to widzę. A 100 dywizji tylko mają. Coś tam jeszcze się dorekrutuje. I ogólnie robię 15 dywizji czołgów, bo mogę, nie? Dobra, lecimy z desantem, moi drodzy. I czy wejdziemy do Rzymu? Znaczy do Rzymu na pewno, bo stoi puste, ale czy zdobędziemy port? O, to jest pytanie. Jakieś tu walki zaczepne już prowadzimy teoretycznie. Teraz jakby się dał do Włochy, to wsparcie, to by było fajnie. No, nie da się tego przybliżyć tak, żeby nie było słychać tych dźwięków. Denerwujące. Okej, lecimy z tym. No, wejdziemy w końcu tym? Oj, to chyba nie będzie udany desant. Oj, nie. To nie jest to. Ej, bo my jesteśmy pod Ancja. No joke. A to stoi Napoli. Otwartym. Chyba. Jak się weszli tutaj, to jesteśmy w domu. Czyli żeby Szwajcaria mi tam nie skapitulowała.
W ogóle... No. I? Dlaczego mi tak ta gra laguje? Nie, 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 nie. Zdążysz? Powiedz, że zdążysz. Nie. No stój. Tak, wejdziesz tu. Jezu, jesteśmy... Zajebiści. Zaraz tu wysyłamy dywizję. Zajmij Rzym. Ty się wycofasz tą jedną kratkę. Straciłem jedną dywizję. Okej. Dobra. Wszyscy tu. Boję się tu czołgi wysyłać trochę. No bo to są góry. <laughs> No dobra. Nie mam też innej armii. Chociaż te 40 dywizji... No nie, jeszcze tu kończą. To nie mam żadnej armii do wysłania. No, musimy czekać, aż ta się wyszkoli. O, upadek Rzymu teraz się pokazał. Pyk. Aha. I'm ready, I'm ready, I'm... Ale Ruscy dostają taki łomot. O Jezu, aż im wyślę broń. Bo przecież Jezu, oni taki wpierdol dostają, że tego nie da się... O Jezu, przebiłem się. <laughs> Że tego nie da się inaczej nazwać w ogóle, nie? Tak samo jak teraz Włosi, nie? Oni tu po prostu obskakują łomot. Co, Rzym zajęty. Wielka Anglia górą. No i co, tylko Stany Zjednoczone jeszcze mogą nas powstrzymać. Niemcy się nie liczą, bo to... Jezu, tyle by to było roboty z tym. Więc po co mi to? Teraz robimy tu i pyk. Dołączasz się. Mhm. O Jezu. Tu też... Ile oni stracili w tej wojnie? A i niewiele więcej ode mnie. W kontekście gry. Bo normalnie to oczywiście wiele ludzkich istnień. Wjeżdżasz tu tym czołgiem. Bailando. No wjedziesz tu. No. Mamy tu w ogóle jakieś suppliesy. Są jakieś.
No ale nie wiem, jak ja się dostanę do Palermo. Chyba desantem znowu trzeba będzie robić to. No ale idzie odsiecz z północy. Odsiecz północna zamiast wiedeńskiej. No i nic ciekawego tu się nie dzieje. No. Już klikam byle co. No i tyle. No, że tak powiem, z Włochów już za dużo nie zostało. Wystarczy, że dojdziemy do Palermo. No i Włochy po prostu będą nasze. Oj, ale boję się, że USA postawi mocny opór, bo dałem im czas na rozbudowę. A ja się cały czas z kimś biję. No ale zobaczymy, zobaczymy. Że tak powiem, Ruscy mają nie lada problem. O! Skapitulowali. Nawet desantu nie musiałem robić. Żyć nie umierać. Okej. Płyniemy do Ameryki. Teraz będziemy musieli się odrobić z... No tak, z karabinami, bo straciliśmy dużo. 9000, no to jednak szybko się odrobimy. Tylko mam 7500 czołgów do nadrobienia, to już jest gorsza sprawa. Meinen widzowie haben czas. Już niedługo będzie trzeba zaatakować te kapitalistyczne Stany Zjednoczone Ameryki. Ponieważ są obrazą dla wolnego świata. Nie no, wyszkolą mi się dywizję i je zaatakujemy. Tak, ta armia zdecydowanie jest w stanie pokonać Amerykanów, tylko tam dopłyną dosłownie. Moi kochani, moi drodzy, czas wyzwolić świat od kapitalizmu. <laughs> Nie no, nie gram komunistami. Na szczęście. No i moich czołgów nie użyję, no bo W ogóle wybrałem sobie bardzo zły teren do czołgów. Nie wiem, dlaczego to zrobiłem. Nie wiem, robię już tam byle jakie cele. I z tego, co widzę, to będę musiał... No chyba, że ustoją te czołgi chociaż, bo ja naprawdę dam radę to zrobić piechotą, nie? Nie, i nie wiem, czy te czołgi są potrzebne. No ale, że tak powiem, mogą się przydać, więc po co mają stać na Alasce? Tu sobie kogoś tu wyślemy, nie? Tu powinien być niezły rozjazd, a tu nie ma niezłego rozjazdu. Z jakiegoś powodu. Ale z jakiego? Jest mi ktoś w stanie wytłumaczyć? Za mało lotnic wybudowałem? No problemo, mi amigo. Se trzymaj kolejne, nie? Nic nadzwyczajnego tu nie będzie. Na razie po prostu głupio puściłem plan. Zobaczymy, co dalej. O Jezu, nawet wszedłem na tę prowincję. Ale tu mnie przebili. <laughs> Wysłać tu czołgi to był debilny pomysł. Tutaj by się bardziej przydały, tak szczerze mówiąc. Kolejne 10 dywizji do nas dołączy, świeżo zwerbowanych tutaj. No jak Amerykanie mnie pokonają, no to nie wiem, oni są chyba jakimiś gigaczadami. No i tyle mam do powiedzenia. No pokazujemy po prostu Amerykanom dominację genetyczną. No i to... No, zakończę już ten odcinek. Stany podbite. Praktycznie. No, to kwestia czasu. Mógłbym jeszcze wjechać w Niemcy, w Japonię, tylko jaki to ma sens? Więc dziękuję za uwagę i cześć!